Cześć dziewczyny, witajcie. Trafiłyście na mój fanpage, na moją stronę. Nazywam się Joanna Król, jestem doradcą piękna firmy Mary Kay i dziewczyny, uczę kobiety, inspiruję do pięknego życia. Dzisiaj taka moja propozycja będzie szmaragdowy makijaż. Takie niecodzienne kolory, których się boimy. Będzie, zobaczycie same, będzie bardzo ciekawie. Być może kogoś zainspiruje. Pierwsza rzecz to podkład. Podkład, który chroni naszą skórę. Jak wiecie, podkład jest koniecznością, nawet gdy się nie malujesz. Prawidłowa pielęgnacja wymaga, byś stosowała podkład, bo on chroni, przede wszystkim chroni Twoją buzię. Jego tylko takim ubocznym skutkiem jest to, że pielęgnuje, że właśnie upiększa twarz, wyrównuje kolor i sprawia, że skóra wygląda lepiej. Ja dzisiaj, dziewczyny, minimalną ilość podkładu. Dziewczyny, to, że mnie nie ma, bo jestem oddelegowana do innych zadań, mam tylko wieczorami, jestem dostępna wieczorami głównie lub bardzo rano. Staram się dla Was wrzucać coś ciekawego, byście też miały możliwość inspirować się i dbać o siebie. Ja to lubię to, co robię, więc dziewczyny, piszcie, jestem dla Was. Zawsze znajdę chwilę, byście miały możliwość właśnie komunikacji ze mną. I dzisiaj, dziewczyny, skupimy się właśnie na takim fajnym makijażu. Niecodzienne kolory w codziennym wydaniu. Będzie bardzo inspirująco. Ja dzisiaj wykonam pierwszy raz makijaż tymi kolorami. Kiedyś używałam szmaragdowego cienia, ale to był taki dosyć wieczorowy makijaż. Dzisiaj będzie w troszkę innej odsłonie. Podkład mamy, dziewczyny, nałożony. Teraz będę to utrwalała. Dzisiaj mineralny podkład pudrowy, to jest puder transparentny. Puder, który nie zmienia odcienia Twojego makijażu. Puder, który absorbuje nadmiar sebum i utrwala makijaż. I jednocześnie sprawia, dziewczyny, że buzia jest gładka. Jeśli nie masz problemów z sebum, to możesz to pudrem sobie zafiksować, czyli utrwalić makijaż, zrobiąc właśnie nim takim dużym pędzlem. I teraz, dziewczyny, ja się skupię jeszcze na strefie T, ponieważ tutaj wydziela się najwięcej sebum w trakcie dnia i chcę, aby mój makijaż utrzymał się długo. Oczywiście ten puder jest pudrem mineralnym, więc nie musisz się obawiać, że będzie zatykał pory. To jest podkład, puder w podkładzie niekomedogenny, także bardzo bezpieczny dla skóry, samo zdrowie.
i utrwalenie po prostu makijażu. Teraz dziewczyny brwi. No, brwi już mam troszkę podkreślone, ale jeszcze sobie poprawię. Brwi, gdzie są moje cienie? O, dzisiaj będzie taka paletka, zobaczcie, szmaragdowy cień, taki, to jest jeszcze taki właśnie cień grafitowy, ale w odcieniu takim lekkim błysku. Zobaczycie, jak to będzie na oku wyglądało. Teraz brwi. Dzisiaj brwi cieniem. Naprawdę szybko i bez zbędnego właśnie zagłębiania się tutaj w kształt. Poprawiam po prostu ich kształt, nadaję im gęstości i jeśli lubicie robić hennę, to po prostu jest henna w takim szybkim wydaniu. Nie musicie się obawiać, że coś Wam nie wyjdzie, bo jak nie wyjdzie, to bierzemy sobie szczoteczkę dziewczyny i wyczesujemy. Brwi wyglądają naturalnie. Jeszcze nie mam makijażu, więc jak dojdzie ten makijaż, to będziecie mogły zobaczyć wtedy, jak to wygląda. Teraz przejdę, dziewczyny, do jeszcze korektora. Szukam korektora, bo przy oku takim warto jest skorygować sobie, zobaczcie, takie drobne niedoskonałości. Tu użyłam korektora pod oczy i w kąciku użyję korektora rozświetlającego. Tu również sobie odrobinę naniosę. Ja mieszam te korektory i sobie rozprowadzamy albo pędzelkiem, dziewczyny, albo palcem. Zależy, jakie macie doświadczenie, co lubicie. To już naprawdę nie ma tutaj znaczenia. Ważne, żebyście miały bardzo zadbaną okolicę oka, wtedy ten korektor wygląda dobrze, bo jak są jakieś niedoskonałości, braki w nawilżeniu, wtedy po prostu korektor będzie się ważył, będzie ciasteczko pod okiem i nie wygląda to estetycznie. Dlatego ważna jest pielęgnacja, zawsze to powtarzam. Pamiętajcie, okolica oka ma cieńszą skórę, wymaga innych produktów, a jeśli chciałabyś pielęgnować oko produktami do pielęgnacji twarzy, to musiałabyś to zrobić około 7 razy, bo tam jest skóra o wiele cieńsza i dlatego właśnie musisz nakładać go częściej. Baza, dziewczyny, baza na powieki, która utrzyma mi cienie. Daję ją w takiej ilości, zobaczcie, naprawdę odrobinkę, rozkładam na dwa palce.
I wklepuję na oko. Ona utrzyma cienie, które nie będą się zbrylać, wydobędzie intensywność cieni, czyli będę miała bardziej wyraźny makijaż z użyciem mniejszej ilości cieni. To też jest taki sposób ekonomiczny. Jeśli ktoś tak jak ja ma tłustą powiekę, to po prostu cienie będą się trzymały przez całe 12 godzin, a nawet i dłużej. To jest fajny myk, jeśli właśnie nie trzymają Wam się cienie, odkładają się tutaj w zmarszczkach. Fajna baza, która to utrzyma na miejscu i sprawi, że makijaż będzie idealny. Muszę chwilkę zaczekać, ale w międzyczasie, dziewczyny, zrobię sobie konturowanie, takie delikatne. Zacznę od bronzerka. Bronzerek, który naniosę sobie, zobaczcie, tutaj na kości. Dzisiaj będzie delikatnie, bo nie zależy mi na mocnym wykorygowaniu właśnie w malowaniu twarzy. Oko będzie takim akcentem, ale drobny właśnie, drobny konturing sobie zrobię. Zmężamy nosek, czoło, linię czoła. Tutaj dziewczyny policzki, czyli dieta, szybka dieta naszej twarzy. Nie tylko twarzy, bo się wygląda wtedy bardziej trójwymiarowo. To dodaje takiego trójwymiaru twarzy, wydobywa rysy. Jeśli macie rysy słowiańskie, to będziecie pięknie wyglądać właśnie w delikatnym konturingu. Kolejna rzecz to róż. Róż, taka świeżość i delikatność. Zobaczcie, wklepujemy. Ja się w ogóle nie skupiam, dziewczyny. Robię to, same wiecie, automatycznie. Wy również wiecie podświadomie, gdzie to zrobić, więc zaufajcie sobie, dziewczyny. Spróbujcie, zobaczcie, odrobina różu i rozświetlacz na tutaj szczyty, czyli nad różem. I trójeczki. Jeśli nie wiecie, co zrobić, zróbcie sobie takie trójeczki rozświetlaczem. Odrobina na łuku Kupidyna i na grzbiecie nosa. Dobra, dziewczyny, wykonturowane. Teraz zabieramy się za oko. Dzisiaj oko będzie, zacznę od kredki brązowej konturówki, bardzo mięciutkiej, która jest dedykowana właśnie dla pań, które mają tłustą powiekę, które mają delikatne oko, alergiczne oko utrzymuje się naprawdę bardzo długo. Zaczynamy od kreski, którą będziemy rozmazywać. Dziewczyny, ja zaczynam od krańca, tutaj zewnętrznego oka.
Maluję sobie kreskę. Z drugiej strony tak samo. Pamiętajcie, konturówka jest wodoodporna na silikonach, więc trzeba ją rozetrzeć, bo jeśli silikon odparuje, wtedy nabiera trwałości i już nic z tym nie zrobicie. Więc musimy tutaj troszkę przyspieszyć. Rozcieramy delikatnie kreskę. Zobaczcie. Pięknie i bardzo łatwo się rozciera. Naprawdę genialna kredka. Tym, co mi zostało, podkreślam sobie troszkę dolną linię rzęs. Jeśli lubicie dużo, możecie dołożyć. Ja sobie dorzucę, dziewczyny, w linii rzęs, bo ja mam jasne rzęsy, więc żeby one były gęściejsze, namaluję sobie jeszcze kreskę w linii rzęs, tak żeby nie było białej przestrzeni. Kredeczkę szybko zatykamy, bo ona również wysycha, jeśli jej nie zatkacie, więc to taka rada zawsze od nas, jak dbać o te narzędzia i produkty, które macie, by Wam służyły długo. Dokładnie tutaj na dole wcieram resztkę tej kredki i dziewczyny, przechodzę do cienia. Jeszcze zapomniałam, powinnam to zrobić na samym początku. Kochane, bierzemy sobie najjaśniejszy cień, czyli taki cień biszkoptowy, który nakładamy pod linię brwi, żeby rozświetlić i tutaj wygładzić pięknie okolice oka. To również pozwoli mi na to, że zachowam makijaż na miejscu, że nie zrobię go za wysoko. Kolejny cień, dziewczyny, to cień taki widzicie, taki kawowy, taka kawa z mlekiem, którym wykonam korektę powieki, by unieść, czyli zliftingować opadający kącik, by ten makijaż wyglądał właśnie tak pięknie, tak bardzo naturalnie, by ukryć właśnie, by unieść kącik do góry, dziewczyny. Po prostu unosimy zawsze oko ku górze, więc to zrobicie, jeśli macie, tak jak ja, tendencję do opadającej tutaj skóry, czyli opadający kącik oka. Unosimy do góry, więc ten fragment wtedy wygląda zupełnie inaczej. Zobaczcie. Łączymy to z dołem, z tym, co wcześniej zrobiłyśmy.
I delikatnie wyciągamy tam na zewnątrz. Tutaj robimy taką chmureczkę. Dziewczyny, ta baza i ten cień, który położyłam, czyli ten cień bazowy jasny, pozwoli mi na to, że ten makijaż będzie właśnie łatwo się robił, łatwo rozcierał, bo oko jest wygładzone, ta powierzchnia jest piękna i gładka. Tutaj, dziewczyny, delikatnie rozcieramy, by zrobić taką chmurkę. Zawsze macie możliwość poprawienia i skorygowania przez jeszcze ten jasny cień, który macie. To nie jest trudne, musicie tylko popróbować i zobaczyć. Kwestia też, jakie macie produkty do makijażu, to jest bardzo, bardzo ważne, bo długo się właśnie uczyłam na niewłaściwych produktach, więc stwierdziłam, że to chyba jest nie dla mnie, dziewczyny, <laughs> skoro nie umiem tego zrobić. Ale wszystko się zmieniło, jak zmieniłam produkty. To się stało zupełnie przypadkiem, więc wiem, że to ma ogromne znaczenie. Tylko Wam podpowiadam, na co zwrócić uwagę. Cienie są bardzo, bardzo ważne, jakość tych cieni i narzędzia do makijażu. Tutaj, dziewczyny, już mamy, zobaczcie, uniesioną powiekę, czyli to, na co zwykle, zwykle nam zależy. Teraz użyję cienia właśnie szmaragdowego, tego pięknego cienia, który naniosę sobie na tą kredkę, którą wcześniej położyłam. Na kredkę brązową. Wklepuję, zobaczcie. Od razu widać piękny kolor. Ten cień wklepujemy, nie rozcieramy go. Jest to przepiękny odcień, jak widać. Niecodzienny odcień. Rzadko widzę na ulicy panią z tym kolorem. Muszę się przyznać Wam. Rzadko, naprawdę. To, co zostało na pędzlu, wcieramy, dziewczyny, rozcieramy na dolnej linii rzęs. I teraz wezmę sobie pędzelek i delikatnie połączę tutaj to przejście kolorów. Co mi jeszcze będzie, dziewczyny, potrzebne? Co mi <laughs> będzie potrzebne? Aha, cień. Cień, który jest takim grafitowym cieniem. Grafitowy cień. Naniosę sobie palcem. Zobaczcie, on jest taki połyskujący. Na środkową część powieki i na kącik wewnętrzny. Łącząc te cienie. Zobaczcie.
Przepięknie wygląda. Jak lubicie, możecie to zrobić pędzelkiem. Ja zrobiłam to za pomocą palców. No i teraz wszystko zblenduję razem. Na dole również sobie lekko rozetrę ten cień. Dodam odrobinę tej zieleni. Jeśli Wam się wytrze, to po prostu wklepcie jeszcze odrobinkę w kąciku zewnętrznym, żeby podkreślić ten kolor. Na linii rzęs na dole dodam sobie taki ciemny, ciemnobrązowy cień, który połączę z tą zielenią. Pięknie to wygląda, dziewczyny. Połączenie tych kolorów jest po prostu genialne. Jeszcze tylko konturówka, która ma odcień seledynowy. Seledynowy. Zobaczcie, ona nadaje świeżości dla oka, więc jeśli jesteście zmęczone, to świetny sposób, by przywrócić sobie taki wypoczęty charakter. Ja daję ją w linii wodnej i tu na powiece dolnej odrobinkę. To bardzo fajny sposób właśnie na odświeżenie. Dziewczyny, te cienie i ten makijaż współpracuje właśnie z kolorem oczu niebieskich, z kolorem oczu zielonych, z kolorem oczu szarych, szaro-niebieskich. Naprawdę wygląda genialnie. To są piękne kolory. Jeśli jesteście zainteresowane, jakie to kolory cieni, piszcie w wiadomości prywatnej. No i teraz na koniec tusz Fanorama. Tusz Fanorama, nowoczesny tusz, który w edycji limitowanej, kochane, niestety. Ale mam jeszcze schowane do szuflady. Także jak chcecie spod lady, to są jeszcze dostępne. Zobaczcie, zaraz Wam pokażę efekt. Od razu widać różnicę. Nigdy nie miałam tak długich rzęs, po prostu takie panoramiczne, piękne rzęsy. Zrobię Wam rzęsy nawet tam, gdzie ich nie ma. Dziewczyny, genialny tusz.
Zobaczcie, bardzo elastyczny, nie kruszy się. Jest również przetestowany pod kątem alergii, więc tutaj macie pewność, że no pewności nigdy nie ma, bo uczulić nas może w zasadzie wszystko, ale jest naprawdę pod tym względem przetestowany pod kątem właśnie alergii, uczuleń i pań noszących szkła kompaktowe, więc dziewczyny, godny zaufania, polecam. Możecie malować kilka warstw, jak tylko uważacie, że już osiągnięty został efekt, który właśnie chciałybyście, to oczywiście nie musicie tego robić. I zobaczcie dziewczyny, seledynowy, szmaragdowy dzisiejszy makijaż. Ja jeszcze dodam sobie pomadkę, tylko szukam odcienia. Dzisiaj dodam taką fajną pomadkę. Zobaczcie, taka fuksja. To jest fuksja, pomadka nawilżająca. Dosyć mocny kolor, ale dziewczyny, bardzo go lubię. Myślę, że fajnie się komponuje z tymi oczami w takim właśnie fajnym kolorze. Dziewczyny, jak Wam się podobało, napiszcie koniecznie. Ja widzę tu oczywiście moje zmiany, które chcę jeszcze korektorem skorygować. No niestety, taka moja uroda. Dziewczyny, jeszcze takie małe pogadanka na temat Mary Kay, historii Mary Kay. Kiedyś Wam mówiłam, że Mary Kay stworzyła firmę z marzenia, Mary Kay stworzyła firmę dla kobiet. To w ogóle nie miało chodzić o kosmetyki, ona zaczynała od innych rzeczy. Ale dziewczyny, co się okazało, że jak to w ogóle powstał ten pomysł, Mary Kay pracowała w sprzedaży bezpośredniej, ponieważ ona miała dom, musiała się zająć dziećmi i domem. Dlatego zależało jej na tym, by znaleźć taką pracę, że będzie mogła się poświęcić dzieciom. Więc pracowała w sprzedaży bezpośredniej tak, by właśnie rano być w domu, wyprawić dzieci do szkoły, później odebrać dzieci, nakarmić i by właśnie one były zaopiekowane. Więc pracowała w sprzedaży bezpośredniej, zajmowała się szkoleniem, była najlepszym pracownikiem na pewnym etapie już swojej kariery zawodowej. Już będąc w wieku przedemerytalnym, szkoliła właśnie ludzi, była najlepszym pracownikiem, najlepiej oczywiście Zajmowała się sprzedażą i miała najlepsze wyniki i uczyła nowych przychodzących pracowników, bo oczywiście była najlepsza. Ale pewnego dnia zwolniło się stanowisko dyrektora właśnie w jej firmie i została wezwana do gabinetu, do prezesa, który miał zatrudnić nowego dyrektora na to stanowisko. I była przekonana, że ona dostanie to stanowisko, no ponieważ nie było lepszych od niej. I dziewczyny, co się okazało, poszła do tego gabinetu na rozmowę. No i otrzymała oczywiście zapewnienie, że jest najlepszym pracownikiem, że ma najlepsze zasługi w tej firmie, ale niestety nie może być zatrudniona na tym stanowisku. No i co się okazało, dziewczyny, Mary Kay otrzymała taką odpowiedź. Mary Kay, ty nie możesz objąć tego stanowiska, ponieważ jesteś kobietą. Dziewczyny, wtedy były takie czasy, że stanowiska kierownicze zajmowali tylko mężczyźni i dlatego tak się stało, że ona stwierdziła, że tak dalej być nie może i dlatego założyła firmę swoich marzeń w wieku przedemerytalnym, by kobiety mogły również spełniać się zawodowo, pełnić wysokie stanowiska, zarabiać pieniądze, ale jednocześnie przy tym zajmować się dziećmi i kierować swoim życiem tak, by rodzina również miała zapewnione te bezpieczeństwo i te zaopiekowanie. Więc dlatego powstała firma Mary Kay, by stwarzać możliwości kobietom, które chcą pracować, chcą zarabiać, chcą być doceniane, chcą awansować i chcą pełnić wysokie stanowiska. Dziewczyny, to jest ogromna misja i z tą misją stworzyła tą firmę. Jaka była siła i determinacja tej kobiety, gdy wszyscy dookoła jej odradzali ten pomysł, łącznie właśnie z przyjaciółmi, łącznie z prawnikami i z finansistami. Ona zainwestowała wszystkie oszczędności dziewczyny w tą firmę, stworzyła plan biznesowy, plan, gdzie nikt nie widział po prostu możliwości tej firmy. Mało tego, no każdy jej odradzał, wszyscy mówili, że to nie wyjdzie, jaka była siła i marzenie tej kobiety, że ona to stworzyła, że wierzyła tak mocno w to, że po prostu dała nam takie możliwości, więc dlatego dzisiaj jest ta firma Mary Kay, istnieje i dalej reprezentujemy tą firmę, dziewczyny i wartości, które reprezentujemy, są również wartościami, które ona po prostu wkomponowała w ten biznes. A mianowicie wyobraź sobie, że każdy człowiek ma na szyi tabliczkę z napisem spraw, bym poczuł się ważny. Więc z takim przesłaniem właśnie pracujemy. Chcemy, by również inne osoby poczuły się ważne i wyjątkowe.
No i traktuj innych tak, jak sama byś chciała być traktowana. To są główne wartości i zasady w firmie, które reprezentuję ja, reprezentuję przez firmę Mary Kay dziewczyny, dlatego działamy, jesteśmy otwarte, zrzeszamy dużo kobiet na całym świecie i każda z nas po prostu jest inna, każda z nas znajduje tu coś dla siebie. Dla niektórych jest to tylko przygoda, dla niektórych jest to praca, dla innych jest to budowanie kariery, dla innych jest to budowanie pięknego życia, dla innych spełnienie marzeń. Dla każdej z nas jest to zupełnie coś innego, ale to, co tu znajdziesz, po prostu nie znajdziesz tego nigdzie indziej. Więc takie było właśnie marzenie naszej założycielki Mary Kay Ash, która chciała dać głównie możliwości i to, by kobiety mogły się realizować. Do zobaczenia, pa!